Dzień dobry moje drogie raki, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Zapraszam do czytania miesięcznego lunarnego od najbliższego nowiu w Strzelcu przez pełnię do kolejnego nowiu, który przed nami już w nowym roku. Drugą część czytania stanowić będzie informacja z kart. Nie ma scenariusza w drugiej części czytania, po prostu karty same z nami rozmawiają, przekazują nam informacje, tak to określę. Zaczynamy, moje drogie raki. Nów w Strzelcu przynosi Wam uwolnienie. Uwolnienie ze stagnacji, więcej zachęty do przygody, spełnienie życzenia, spełnienie marzenia, radość być może. Natomiast moje pierwsze skojarzenie to było uwolnienie. Uwolnienie. Optymizm. Odkryjesz w sobie skarb, wokół siebie skarb. Czujesz, że odkrywasz skarb. Wierzysz w siebie bardzo mocno, bardzo mocno. To jest taka energia. Na pewno jasno wiesz, czego chcesz w życiu i jesteś prowadzony, motywuje cię jakiegoś rodzaju marzenie, życzenie, które zrealizowałeś, które się spełniło, wykorzystałeś nadarzającą się sposobność, okazję, a więc bardzo ładna energia. Czas też na zaprezentowanie siebie i to zaprezentowanie siebie, cokolwiek to dla Was oznacza, powoduje, uważam, wzrost ogromny w Was samopoczucia, poczucia jest mi lepiej, jest mi wygodniej, jest mi dobrze, czuję się szczęśliwy. Uwolnienie dla mnie, uwolnienie. No tak. A około 3 dni po nowiu pierwsze kroki w kierunku nowego celu. Ogromna motywacja, ten energia króla buław niesie za sobą, motywacja poparta doświadczeniem, charyzma, siła, odwaga do tego, żeby działać, więc to niewątpliwie dla Was bardzo ważny czas i sprzyjający czas, uważam. 7 dni po nowiu, słuchajcie, mamy tutaj energię czwórki monet. Tutaj warto się otworzyć, bo prezentujecie nieco zamkniętą postawę, otworzyć na różnego rodzaju zaproszenie, możliwości, które spływają z zewnątrz, ale być rozsądnym, tak bym określiła, ale być rozsądnym, jeśli chodzi właśnie o te zaproszenia, jeśli chodzi również o jakieś sprawy związane z kwestiami finansowymi, tak? Rozważyć dokładnie różnego rodzaju propozycje, coś może cię kusić, możesz chcieć wydać na coś pieniądze, a tutaj karty mówią rozsądnie, rozsądnie. Rozsądnie również na propozycje składane ci przez tego króla buław. Z jakiegoś powodu przyszło mi to do głowy, dlatego że być może on bardziej ceni w tej sytuacji to, na czym mu zależy, niż twoje potrzeby. Więc tutaj też byłabym, jakby to powiedzieć, trochę ostrożna, tak? Jakby zdystansowana. To nie znaczy, że trzeba się zamknąć w sobie, ale być rozsądnym. Okej.
Około 11 dni po nowiu. Wiesz, jak pewne sprawy zorganizować, jak je poukładać, jak, że tak powiem, te pionki na tej szachownicy rozstawić, żeby twoje cele nabrały, że tak powiem, realizacji, żeby nastąpiło przyspieszenie. I też dla mnie to jest taka energia, postaw już może tą kropkę nad i, albo ustaw ten ostatni element, ten ostatni puzzle w tej całej układance i pchnij sprawy do przodu. I pchnij sprawy do przodu. Czas pełni dla Was. <clears throat> Zaraz zobaczmy tutaj. Dwa miecze. Nie zobaczysz jasno tego, co być może stoi ci na drodze w osiągnięciu celu. Nie zobaczysz jasno tego, jak bardzo oddaliłeś się od swoich własnych intencji, jeśli będziesz sobie słuchał otoczenia zamiast siebie samego. To jest informacja. Nie zobaczysz jasno tego wszystkiego, na czym ci zależy, o co ci chodzi, gdzie jesteś, gdzie chcesz być, jeśli będziesz słuchał otoczenia bardziej niż siebie samego. To jest też taki dobry czas, słuchajcie, na kwestię tutaj, to dla osób, u których będzie się to działo w życiu, przeprowadzek, kupno, sprzedaż, na przykład nieruchomości, różne sprawy związane z budownictwem, z rozbudową, z upiększaniem przestrzeni mieszkalnej. I dla Was pokazuje się taka energia, nie wiem, co o tym myśleć, nie widzę rozwiązania, nie wiem, czy to dobry pomysł, nie wiem, czy to dobry pomysł, masz jakichś doradców wokół siebie, słuchaj siebie, słuchaj siebie. Od razu po. No. Około 18 dni po naszym nowiu, ten rycerz kielichów, który się Wam tutaj zaprezentował, on niewątpliwie usuwa jakąś negatywność. Ale niezależnie od tego, jak bardzo ta osoba będzie próbowała zrobić na Was dobre, optymistyczne wrażenie, Wy jesteście proszeni o to, żeby zachować racjonalizm. No, troszkę taka energia. Możecie mieć też wokół siebie bardzo skromnego, nieśmiałego adoratora. Kogoś, kto tak nieśmiało próbuje Was zaczepić. To chciałam jeszcze powiedzieć. Nieśmiało próbuje Was zaczepić. Dla Was informacja, tak jak mówię, zachowaj racjonalizm.
Bo dobrze jest zwracać na szczegóły, które mogą wzajemnie wpłynąć na tę relację. Tak? A często mawia się w Rycerzu Kielichów, że tutaj ten piękny książę na białym koniu ma swoją również ciemną stronę, więc pytanie, co jest jego ciemną stroną. No dobra. Około, słuchajcie, 21 dni po nowiu nie zabraknie ci sił, nie zabraknie ci odwagi i będziesz miał w sobie ten instynkt ogromny do tego, żeby gromadzić jakieś wiadomości, żeby przełamywać pewnego rodzaju schematy, żeby na pewno też ustawić granice, ustalić granice z kimś, kto być może wchodzi ci na głowę lub zaczął wchodzić ci na głowę lub gdzie wiesz, że po prostu czas na rozmowę już, tak? Trochę taka energia z gatunku, no wiem, kiedy pokazać tą lwią część siebie, a wiem, kiedy być łagodnym jak owieczka. No i słuchajcie, około 25 dni po nowiu, czyli taka energia odpoczynku, relaksu, bo już raczej finalizujemy sprawy, zresztą tutaj już karty mówią, że dobrze jest finalizować sprawy, tak jak tutaj to był korzystny czas, żeby rozpoczynać, nie, jakby organizm gromadzi energię, tak tutaj już jakby tej energii jest coraz mniej w nas, dobrze jest właśnie sprawę finalizować, a dla Ciebie to jest dla mnie energia odpoczynku na łonie przyrody być może, z przyjaciółmi, niekoniecznie pracowa to jest energia, to chciałam powiedzieć, niekoniecznie pracowa. Raczej rodzina, raczej dzieci, raczej przyjaciele, raczej to wszystko, co powoduje, że musimy poświęcić, czy też inaczej, że chcemy poświęcić czas temu otoczeniu. Dlaczego? Dlatego, że ono nas wspiera, a my wspieramy je. Więc w tej dziesiątce kielichów oczywiście to jest taka energia z gatunku wierzę, że wszystko też to, co zrobiłem tutaj, będzie dobrze i ten happy end nastąpi. Ale w dziesiątce kielichów, szczerze Wam powiem, zwróciłabym właśnie uwagę na emocjonalne Wasze potrzeby, na tworzenie wokół siebie takiej atmosfery, która spowoduje, że poczujecie, że życie jest fajne, prawda? Co zapewni Wam jakieś bezpieczeństwo, jakąś stabilizację, no jakiś komfort życia lub komfortową sytuację. Więc też cokolwiek się będzie działo, być może to nie jest najlepszy moment, żeby Was to miało wytrącić, jeśli będziecie się czuli w takim właśnie trochę, w takiej trochę własnej bańce. To jest to Wam potrzebne, tak uważam. I trzeba nie dać się wytrącić po prostu z zewnętrznym okolicznościom, tak bym to określiła, tak? Bo te wysiłki Twoje, szczególnie tu, one się opłacają. To absolutnie jakby jest efekt tego. I tutaj potrzebujesz być moim zdaniem spokojny, wyciszony, szczęśliwy, czuć komfort życia, komfort bycia w określonych miejscach z określonymi ludźmi. I zewnętrzne, i właśnie o tym mówię, na spodzie jest wieża, zewnętrzne, nagłe wydarzenia, różne okoliczności mogą zechcieć Cię wytrącić z tej równowagi, a karty mówią nie. Tutaj, to jest dla Ciebie ważne. Dobra, dziękuję bardzo i teraz zapraszam do drugiej części czytania.
Ok, w drugiej części czytania sprawdzimy, co jeszcze karty chcą Wam przekazać na najbliższy miesiąc lunarny. Ach, wiesz, że się w kimś wiesz, że ktoś się w tobie podkochuje, albo ty się podkochujesz w kimś. Ciekawe. Masz tajemnicę związaną z miłością. No i zostawmy to tam w tej tajemnicy. Natomiast tutaj też możesz mieć wokół siebie taką energię z gatunku, okej, ja wiem, że ten człowiek, ten facet czy ta kobieta, to ja chyba jej wpadłem w oko, wpadłam mu w oko. Że tutaj jakby jest coś więcej niż tylko zwykła znajomość. No i trochę karty to trochę to karty potwierdzają, ale karty też jak dla mnie sugerują, że no dobra, dobra, natomiast jest coś w tej znajomości, co powoduje, że trzeba ustalić granice, to bardzo ciekawe, i zachować coś dla siebie. Dodatkowo jeszcze dla mnie tutaj pokazuje się energia kogoś, kto niewątpliwie ma dużą odwagę do tego, żeby iść za głosem własnego instynktu. Bardzo fajnie pokazują się również współpracę z ludźmi, kooperację z ludźmi, z którymi dobrze się rozumiecie. Rozumiecie się <clears throat> ojejku, bez słów być może. Rozumiecie się bez słów i za tym idzie jakaś współpraca, możliwość zmiany na lepsze czegoś w waszym życiu, pomyślnego obrotu spraw. A w miłości okoliczności będą tutaj jakby na twoją korzyść się obracać, więc zaufaj sobie, zaufaj swojej intuicji. Następuje zmiana na lepsze, poprawa. Więc po co tak źle myśleć o co myśli? Trzeba się wyzbyć ciemnych myśli, drogie raki, jeśli chodzi o miłość być może. Jest też wyjaśnienie, przeorganizowanie, uporządkowanie spraw z mężem, ze stałym partnerem, uzdrowienie tej relacji. Ale najlepsze jest to, że tutaj jakby niekoniecznie ten stały partner, ważny dla was mężczyzna czy też kobieta, no ważny dla was partner życiowy, coś wam zrobił? Niekoniecznie, bo to jakby wam się wydaje, że coś moim zdaniem jest nie w porządku. Tutaj jakby... A później dojdziecie do tego właśnie, że to było jakieś nieporozumienie i uda się sprawę naprawić, uzdrowić, uleczyć. Więc trochę też trzeba posprzątać bałagan emocjonalny, słuchajcie.
I odciąć raz na zawsze jakąś przeszłość związaną z rozstaniem z kimś, kto był już ta sytuacja była i to była dla Was ważna osoba. Baran się tu silnie pokazał, od razu powiem, i lew. Ale nie jesteście już razem. I tutaj jakby karty dla mnie mówią, że to będzie dobry czas do końca roku, żeby posprzątać już to wszystko w naszych głowach, co było, co Wam tam tkwiło i wokół tej sytuacji krążyło. Możesz uznać, że otrzymasz jakiś cios w plecy, ale to nieprawda, bo uda się tę sytuację naprawić, zregenerować się po tym. Po przeanalizowaniu tego, co tak naprawdę się stało, wydaje mi się, że nastąpi ten moment przełomowy, który przyniesie eureka moment, który przyniesie tę eurekę, to olśnienie, tak? Więc ostrożnie, żebyście się samo nie biczowały, że tak powiem, moje drogie raki. Nic tutaj... Możecie coś źle odczytać albo coś źle odebrać i wy to uznacie jako cios w plecy, ale po właśnie przeanalizowaniu sobie wszystkiego, po ułożeniu wszystkiego zrozumiecie lub będziecie miały takie przekonanie, że to tak jednak nie wyglądało, jak mi się w pierwszej chwili wydawało, tak? No więc takie energie tu się pokazują. No dokładnie. A co wieża przynosi? Dla jakiegoś raka to jest mega transformacja na poziomie takim, słuchajcie, emocjonalnym. <clears throat> W znaczeniu odchodzę od, przestaję już myśleć, ostatecznie wyzwalam się z nietrafionego, niefajnego połączenia z kimś, kto nie był w stosunku mnie w porządku. Taka energia, że coraz bardziej masz świadomość kreowania swojego własnego życia niż tkwienia w jakimś ciemnym miejscu. Że rozmyślanie dłużej o tej sytuacji, o tej osobie, co ona zrobiła, czego nie zrobiła, w niczym ci nie pomaga. I to jest to przejście, ale kłopot w tym, że możesz jeszcze czuć się na przykład nieodłączony od tej osoby emocjonalnie, zatęsknisz za nią, czujesz jej obecność, tak, rozmyślasz o niej. I wydaje mi się, że z biegiem czasu, no wiesz, będziesz się od niej odsuwał. Będziesz się od niej odsuwał.
To jeszcze przestroga jest, bo to jest, jeśli macie takie osoby, relacje z gatunku on-off, czyli ktoś jest, nie ma, jest, nie ma, pojawia się i znika, dogadujecie się, kłócicie, dogadujecie się, kłócicie i tak w koło, panie Macieju. Dla Ciebie uważam, wskazówka mówi odejdź od tego, w sensie już zdarzy się coś, co być może przeleje czarę goryczy i uznasz, że już naprawdę nie chcesz w tę znajomość, najprawdopodobniej romantyczną, inwestować więcej swojego czasu i po prostu dziękuję, wolę być sam, wolę być sama. No dla kogoś to przesłanie jest tutaj. I ten miesiąc najbliższy lunarny może być jak roller coaster. Naprawdę. Jednego dnia pełne szczęście, następnego dnia po prostu totalne rozczarowanie. I tak w kółko. I tak jak powiedziałam, w końcu zdarzy się coś, co przeleje tę czarę goryczy. I powiesz dosyć. Dla kogoś naprawienie stosunków z ojcem, polepszenie stosunków z ojcem, z bratem lub w ogóle z ważnym mężczyzną, niezależnie od waszej płci. Pokazuje się również jako możliwe, że to się dzieje, ale nadal jest jakiś aspekt najprawdopodobniej w tym człowieku, który powoduje, że dla was lepiej będzie zachować jakiś dystans. Być może dopóki on nie będzie w 100% gotowy, żeby przyjąć to, co macie do zaoferowania. Tak? Więc coś się poprawia w tych stosunkach, tak to określę, ale jeszcze jednak warto zachować jakiś dystans, bo no tak, już jakby nie analizuję dalej. Nie analizuję dalej. To też bardzo ciekawe dla raka. Ważne jest dla ciebie, żebyś się nauczył lub, no nie wiem, nie mówię, że nie umiesz, ale chodzi o to, żeby wyrażać swoje myśli. Kwestia wyrażania swoich myśli ma znaczenie tutaj. Pokazuje się też trochę taka energia, żebyś nie polegał za bardzo na innych. Natomiast jeśli miałabym to czytać miłośnie, pokazuje się ktoś w waszym życiu, nie wiem po której stronie mam to do końca zidentyfikować. Ja myślę, że to jest ta osoba, do której <sighs> albo tu raka ktoś uważa za bardzo niedostępnego. Znaczy chodzi o to, że ktoś nie jest gotowy do związku i w najbliższym miesiącu lunarnym jeszcze nie będzie gotowy do związku. Możecie się sobie przyglądać, możecie siebie obserwować. Któraś ze stron może mieć wręcz nierealne oczekiwania, że to będzie mój przyszły mąż, mój stały partner i tak dalej, i tak dalej. Nie ma gotowości do związku tutaj. Karty ci sugerują, żebyś zachował dystans. No wiesz, Przyjdzie moment zmiany, ale tutaj jakby póki co bądź trochę wycofany, jeśli czujesz z tym spójność. W sensie nie angażuj się za bardzo emocjonalnie, bo wygląda na to, że ta osoba, w którą chcesz się zaangażować emocjonalnie, ona jeszcze nie jest gotowa, nie ma w niej gotowości do związku. Więc uwaga, nie bądź zbyt naiwny, prawda? Nie chodź z głową w chmurach i tak dalej. W związkach to tak jak powiedziałam, dla części z Was trochę roller coaster i w pierwszym scenariuszu powiedziałabym, i to powoduje, że za którymś razem mówisz dość i po prostu się od tego odsuwasz. W drugim scenariuszu powiedziałabym, że też mówisz dość, odsuwasz się i koncentrujesz się na czymś nowym dla siebie. Na jakiejś nowej możliwości dla siebie, na coś, co pobudza twoją ciekawość. Tak? I wiesz, że tutaj jest jeszcze, że to jest fajne, to cię interesuje, to cię ciekawi i masz tutaj sporo do zrobienia. I na ten moment się nie do końca koncentrujesz na tym partnerze swoim po prostu. Sprawdźcie sobie ascendent, moje drogie raki, bardzo proszę. Dobra? Dziękuję bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.